Zawsze z tobą chciałbym być.
Kochaj mnie za to!
Jak ona nie odbierze, to następna do odstrzału. I co jeszcze byśmy zaliczyły?
Dobra, ej, ja tu jestem w telewizji, nie mogę teraz gadać.
Cześć, tutaj Natalia z Katalogu Marzeń. Pytamy dzisiaj kobiety, jak spędzają Dzień Kobiet. Ania, jak zamierzasz świętować Dzień Kobiet?
No, raczej nie planuję nic specjalnego. Uważam, że to dla mnie powinni ludzie planować, a szczególnie mężczyźni.
Albo z książką, albo na kawie z przyjaciółkami.
Myślę, że w takim gronie swoich koleżanek, przyjaciółek razem.
Czyli z kobietami.
Tak, kobiety z kobietami.
Myślę, że pojadę do swojego konia klasycznie, bo to jest taki dzień, że wypadałoby. A tak poza tym to myślę, że jakaś fajna książka, coś w tym stylu, winko.
Co najbardziej lubisz w byciu kobietą?
Uwielbiam to, jak silną jesteśmy płcią, wbrew pozorom. Może być to troszeczkę spowodowane tym, że przez całe wieki musiałyśmy udowadniać mężczyznom swoją wartość.
Cenię sobie chyba również odporność psychiczną kobiet. No i cóż, jak któraś jest mądrzejsza, to jeszcze swoim facetem porządzi.
Gdybym była mężczyzną, to myślę, że byłoby to trochę uboższe.
Kobiet nie traktuje się jako niebezpieczeństwo w społeczeństwie, więc mamy pewnego rodzaju taryfę ulgową w wielu sytuacjach.
O tym chyba pisała Szymborska, że być kobietą to znaczy tak naprawdę dzielić się na zupełnie różne części.
Co zrobisz dla siebie z okazji Dnia Kobiet?
Podejrzewam, że sobie kupię kwiaty.
Okej.
Może też dostanę, znając moich młodszych braci. I pewnie sobie jakąś taką bardziej odstrzeloną kawę postawię również.
Myślę, że jakieś ładne kwiaty chciałabym sobie sama kupić.
Położę się w łóżku i odpocznę po egzaminie. Po tym, jak już nabiorę sił, spędzę ten czas z moim ukochanym chłopakiem.
Myślę, że tak, zawsze takie duże okazje są dobrym momentem na rozpoczęcie czegoś, chociaż akurat dzisiejszy tłusty czwartek może być średni do rozpoczęcia diety albo różnych nowych.
Na pewno może być fajnym dniem, żeby się zastanowić nad kobiecością, byciem kobietą, co to znaczy. No oczywiście jakimiś takimi feministycznymi kwestiami, polskimi, europejskimi, światowymi. To może być fajny dzień w ogóle dla kobiet do kobiet, które mogą jakoś tak myśleć nad swoją kobiecością i wzajemnym wsparciem.
Jeśli Dzień Kobiet byłby piosenką, to jaka by to była piosenka?
Tutaj chyba nie będę musiała tłumaczyć swojej decyzji, ale będzie to Pretty Woman.
Ciężko mi stwierdzić, szczególnie że słucham włoskich rapów.
Chciałabym, żeby Adele zaśpiewała coś fajnego ze swoją skalą głosu.
Zawsze z tobą chciałbym być.
Kochaj mnie za to!
No jestem kobietą.
Być kobietą.
Kto ma tyle wdzięku, co ja, to jest chyba Hanna Banaszak, ale nie jestem pewna.
Twoje najlepsze wspomnienie z inną kobietą z Twojego życia.
Jest to definitywnie moja świętej pamięci mama. I często lubię sobie wracać w głowie do tych momentów, kiedy mogłam dzielić z nią absolutnie najwspanialszą chwilę, jaką było spełnienie moich marzeń.
No to chyba z moją mamą. Wieczne wsparcie. I cenię sobie dzisiaj, kiedy jest starsza, takie wspólne wyjazdy.
Myślę, że <laughs> jak Marianna mnie uratowała w trakcie imprezy przed dość nachalnym mężczyzną.
Dzwonimy do Twojej przyjaciółki Julki, żeby zapytać, jak chciałaby z Tobą spędzić Dzień Kobiet. I jeśli Wasze odpowiedzi się pokryją, to mamy dla Was prezent od katalogu Marzeń. Tylko najpierw Ty musisz nam powiedzieć, jak chciałybyście spędzić ten dzień.
Na pewno jakiś taki babski wypad by nam się przydał, szczególnie że Julka jest zapracowanym człowiekiem jak i ja, więc może coś związanego z relaksem.
My przeważnie chodzimy po muzeach, zwiedzamy muzea.
No więc wyobrażam sobie to tak, że dajemy sobie kwiatki, idziemy na długi spacer, idziemy do kawiarni z książkami, a na zwieńczenie wieczoru koncert, najlepiej Turnau.
Mam nadzieję, że Twoja przyjaciółka powie to samo.
Tak, nie powie, ale zobaczymy.
To.
Jak ona nie odbierze, to następna do odstrzału.
Byśmy poszły na długi, piękny spacer gdzieś do parku.
Tyle?
Halo?
Halo Juleczka, jestem na wizji i mamy do wygrania nagrodę pod jednym warunkiem. Musisz odpowiedzieć, jak chciałabyś ze mną spędzić czas na Dzień Kobiet.
Tak, ale oczywiście gdzieś na pewno zaliczyłybyśmy jakąś kawiarnię na kawę czy herbatę.
I co jeszcze byśmy zaliczyły?
Poszłabym obejrzeć Bridget Jones, kupiłabyśmy czekoladki i winko.
O, bardzo dobry pomysł, <laughs> ale nie.
Jak chciałabym z tobą spędzić czas, poczekaj. Jezu, zestresowałaś mnie, ale to już się liczy czas.
I powiedziałam tak, spacer, kawa, kwiaty i Turnau.
O kurde, dobra, masz lepsze.
Uważam, że najlepszym prezentem na Dzień Kobiet by było wybranie się na tor i przejażdżka jakimś super ekskluzywnym autem. Ewentualnie drift.
Być może jakiś muzeum?
Tak, brawo, dokładnie tak.
Uważam, że to jest fajny prezent pod takim względem, że ty będziesz spełniała się hobbystycznie i ja też będę miała wspaniałą adrenalinę i przeżycia.
No i przegrałyśmy, ale dziękuję pięknie.
Wygrałaś!
Wygrałyście! Mamy dla Was prezenty.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie. Od katalogu Marzeń, proszę bardzo. Piątka. Sami słyszeliście, są piękne, silne, mądre i wrażliwe. Takie są kobiety i życzymy im najlepszego Dnia Kobiet.
Ostatnie pytanie. Jak po arabsku mówimy Dzień Kobiet?
Yom Almara.
A gdybyśmy chciały życzyć kobietom wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet?
Yom Almara Said.
Yom Almara Said. Dla wszystkich kobiet.
Bingo! Dla wszystkich kobiet.
Piąteczka.